Cześć, witajcie, z tej strony Dijkstra, zapraszam dzisiaj do kolejnego odcinka z Gwinta. Dzisiaj będziemy grać dzikim gonem pod mróz. Za to bez Eredina, z racji zbagowania tej karty. Na czym się opiera deck? Jest to deck pod Auberona, pod Imlerita, po prostu pod dominację można powiedzieć. Dosyć dużo kart mamy z dominacją. Mamy Wojownika Gon, mamy Nawigatora Gonu, mamy Ogara Dzikiego Gonu, mamy, co my jeszcze mamy z dominacją? Mamy Nitral z dominacją i to by było właściwie na tyle. Co można powiedzieć o decku? Jest dosyć słaby, ale jeśli chcecie się po prostu dobrze pobawić dzikim gonem, to jest całkiem przystępny do gry, także raczej tym nie będziecie mieć dodatniego win ratio. Ale fajnie się nim gra, fajnie się nim bawi. Fajna jest mechanika tego mrozu, więc no cóż, zapraszam was po prostu do oglądania. Trochę tym deckiem pograłem już na pro ranku, nie sprawdza się. Dosyć słaby. Ale to nie jest, to nie jest cel tego decku, żeby był tier 1, tier 2 czy tier 3. Myślę, że no tier 4, no może być tier 4, ale to tak po prostu no upchnięty. Jest to całkiem taki memiczny deck. Dosyć duże RNG w nim jest za sprawą tego Imlerita i tego, co możemy dobrać, czym się możemy zaciągnąć. Nie ma żadnego wyciągania, więc okej, ale gramy na dar natury.
Ja zapomniany? <laughs> Nie w ciągu epoki, ery ani eonu.
Okej, przeciwnik. No to my się pozbywamy jeźdźca i królowej. A dostajemy najeźdźcy. No dobra. Dwóch najeźdźców mam. Raczej nie będę się starać tej rundy cisnąć. Raczej oddam ją przeciwnikowi. Bez większej walki. Ha, wiesz.
Podziemia jest wiele skarbów i trupów.
Ja myślę, że zacznę sobie od
Wasze dusze zasilą nasz okręt.
załogi Nagelfara. Wiedzący.
Heniher, Ted Tejret jest blisko.
No, mocno leci przeciwnik. Dlatego ja teraz nie mam zbyt dużego pomysłu, co bym mógł zrobić teraz. Jak tylko zagrać drugą załogę.
Dbamy o to, by Naglfar był nasycony.
I po prostu będą się nasi wzmacniać, nasza załoga przeciwnika będzie obijać. Okej, już oneiromancja i już zaklęcie. Że nasz wiedzący właściwie przeciwnika się będzie wzmacniać. Okej. Poleciał teraz przeciwnik za ogrom punktów, bo to jest Rada i Sengrima, to jest Fawe i spodziewam się...
Zabrania nam rozmawiać z obcymi.
Okej, przeciwnik teraz poleciał za naprawdę wiele punktów. Dlatego się zastanawiam, czy po prostu nie zagrać wojownika gonu i nie uciec z tej rundy. I tak też zrobię. Tak uderzę. Gdyby przeciwnik stwierdził, żeby po prostu, że pasuje, no to ja z tego skorzystam i po prostu wrzucę. No nie, nie twierdzi tak, chcę grać. To dobrze, bo pali lekcję przyrody. A ja w tym czasie mogę po prostu spasować. No, jakie karty przeciwnik potracił? Oneiro, Radę, Faf. No, troszkę wyprztykał się z dosyć sporej ilości prowizji. Drugiego się o, barciowe i bestia, dobra. Na pewno się chce pozbyć. O, nawigator jest dobry. No i ogar dzikiego gonu do zostawienia. Jakiś mróz by się przydał, więc może go poszukam zamiast ogara. A, zbrikowani jeźdźcy, no. Nie fajnie, jeśli przeciwnik będzie chciał nas cisnąć na 2-0, ale nie sądzę, raczej potworów na 2-0 się nie ciśnie. Okej, Dunka. I on po prostu przerzucę, żeby nie mogła strzelić. Co prawda Hanwa jest, ale nie będzie mogła strzelić w nas. A to się przyda, bo ustawimy sobie warciowe widziadło, potem bestię.
Jeśli przeciwnik chce grać... Okej, czyli myślę, że przeciwnik będzie chciał mimo wszystko grać na 2-0.
Ziemio, zduś ogień! Wietrze, odetnij płomienie!
Więc ja myślę, że spokojnie możemy na 2-0 polecieć z przeciwnikiem, skoro tak bardzo chce, to nie widzę problemu. Hamadriada spokojnie będzie zasilać naszą bestię. Ja teraz polecę dodatkowo barciowym widziadłem. Myślę, że nawet jestem w stanie poświęcić Imlerita. Okej, lekcja przyrody. To nawet jeśli tracimy 2 value, z tego to ja poświęcę, żeby bestia przeżyła po prostu. Bo wiem, że przeciwnik pewnie gdzieś tutaj czekał z dodatkowym strażnikiem puszczy, chyba tak ta karta się nazywa. Nie wiem, nie gram z Scoia'tael praktycznie w ogóle. O, obrońcą puszczy. Nie strażnikiem. Tak jak myślałem, że po prostu nasza bestia by zginęła. A ja myślę, że to skoro przeciwnik tak sprawę stawia, mogę grać nitral. Nie ma jak tego zniszczyć. I następnie wlecę Imleritem. Co okej, no nie pozostaje mi nic innego jak zagranie tego Imlerita.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Imlerith. Dobieramy Adgaet. Uderzam tak. Uderzę tak. I czy to mi daje wygraną? Muszę zużyć jeden jeszcze stack z lidera w takim razie. No ale to mała strata.
Albo nie musiałem, no już nieważne. Prawdopodobnie nie musiałem, ale to już jest nieważne. Przeżyję bez tych 4 punktów. Jeszcze będę miał Królową Zimy. Okej, co teraz mogę zagrać? Właściwie to na pewno będę chciał wymienić. Larwy i jeszcze jednego jeźdźcy gonu. Jeźdźca, nie jeźdźce. I okej, zaczynamy klasycznie z larw. Następnie Auberon. I po prostu z Auberona raczej będę chciał wyciągnąć tych jeźdźców. Harmadriada.
Ziemio Matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyrosło, do ciebie wraca.
Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem.
Okej, nic co bym chciał. No, już niech będzie na jeźdźca NL.
Za króla Auberona! Za Tirnalia!
Od razu zagram też mróz, żeby ta Harmadriada niezbyt bardzo rosła. Okej, niech będą w takim razie czerwoni jeźdźcy. Zagrani na blisko. Teraz mogę zagrać Artgaet.
Robię co muszę. Czas umierać, Duan!
I dostajemy Królową Zimy.
Tylko wszystko inne jest mi brzydkie, wstrętne i odrażające.
Następnie zagram Starego Grota.
To będzie dobry dzień.
Myk, Stary Grot. Mróz tutaj ładnie leci po kartach przeciwnika. I ja mogę zagrać tak. Jakąś tam przewagę nad przeciwnikiem mamy.
Dodatkowo wiadomo, że tu cały czas jest ten mróz.
Żebym cię tu w szerzu więcej nie widział.
O, chów mahakamski to mocno wzmocniony. No to przeciwnik sobie nas nadgoni teraz. A my zagrywamy.
Lubię skurować jednorogi, mają taką zarąbistą sierść.
Niestety. Troszkę zabrakło. Trochę zabrakło. No i w sumie to by było na tyle. Nie spodziewałem się wygranej tym deckiem. No ale jeśli chcecie się fajnie pobawić, to serdecznie go wam polecam. To by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.